Dzień dobry Państwu. Sławek się kłania wszystkim no, stałym, powiedzmy, obserwującym Pawła. Czasami się pojawiam u Pawła, powiedzmy, na kanale, no, żeby pokazać, co tam u mnie w tej ekologicznej produkcji. No i jesteśmy w tym momencie w kwaterze Idareta. Przygotowuję się do zabiegu algami. U mnie to jest taka faza, czyli tak, pierwsze zaczynają balony, no i pełny różowy pąk. O, tutaj jakiś kwiat widzę też przemarznięty, czyli te przemarznięcia w sadach są. Tutaj był system antymrozowy uruchomiony, ale pierwszej nocy nie był uruchomiony, czyli widać, że to przemarznięcie po pierwszej nocy jakieś tam jest. No ale inne pąki, które wtedy jeszcze nie były otwarte, widzę, że system zdał egzamin. No tutaj na tej działce no, przez 2 lata miałem problem z plonowaniem, ponieważ no, marzło, tutaj marzło. No i tak się zawziąłem. No, pierwszy zmarznięty, czyli pierwszej nocy też trzeba było lać wodę, się okazuje. No ale przy takim kwitnieniu nie ma problemu. Co ja tutaj się przygotowuję? No mamy tutaj taką fazę, no i to jest powiedzmy najbardziej odpowiedni moment, żeby zasilić te liście i zastosować algi. No ja zastosuję algi a to liście pofałdowane przez zimno, jak najbardziej. Tu ładny listek, a te takie listki, myślałem, że to mszyca, ale tu mszycy nie widzę. Nie ma mszycy, nie widać. Pofałdowane przez zimno. No trzeba te liście odżywić, no bo jednak te chłody to wszystko opóźniły. No mamy taki, powiedzmy, no jak na ostatnie lata może nietypowy, ale jak na średnią tam powiedzmy wieloletnią, no to typowy rok, że kwitnienie przychodzi w połowie maja, co nieobserwowane było od naprawdę ładnych kilku lat w Polsce. No i tak. No i tutaj zastosujemy zabieg algowy z preparatem siarkowym. Preparat siarkowy w celu ograniczenia presji mączniaka. No bo co? No bo nie ma innego wyjścia. No ja tutaj wielkiego wyboru na mączniaka nie mam. Siarka jedynie może mi pomóc w mojej ochronie. Także będzie dzisiaj preparat siarkowy z preparatem algowym. To na tej kwaterze, a jeszcze pokażę inną kwaterę. Pewnie tam jest troszkę inny stopień rozwoju. Pojedziemy na szampiona. No i coś jeszcze opowiem tam na tym szampionie. Rozstaliśmy się na poprzedniej kwaterze, tam był Idared. Tutaj jesteśmy w kwaterze szampiona. No tutaj mamy różowy pąk, taki typowy różowy pąk. Pierwsze kwiaty zaczynają pękać, te centra, te kwiaty powiedzmy królewskie, balon, a reszta w pięknym różowym pąku. No i to są właśnie te odpowiednie momenty do zastosowania dożywiania algowego. No tak jak powiedziałem tam, no liście są, te pierwsze rozetowe są dosyć takie słabe, no one się słabo się rozwijały.
No i trzeba w tych naszych plantacjach troszkę to dożywić, no i wzmocnić te pąki. Myślę, że tutaj nie zmarzło, zobaczymy. Myślę, że tu jest ok. Nawet wczoraj był przymrozek, taki 1,5 stopnia tutaj stacje zanotowały, ale nic się nie wydarzyło. Nawet na tamtej kwaterze, gdzie byliśmy troszkę wcześniej, też nie był uruchamiany system antymrozowy. No także kwitnienie zapowiada się, że no nie będzie zakłócone przez przymrozki. No a co z tego wyjdzie? Jesień nam pokaże. <clears throat> No jeszcze dla ciekawostki, jak pojedziemy do opryskiwacza, to powiem, jakim preparatem mam zamiar, powiedzmy, dokarmić moje uprawy. No witam ponownie. Jesteśmy w trakcie przygotowywania się do oprysku. Rozstaliśmy się ostatnio na kwaterze Szampiona, no i no, zdradzę, no powiem, czym ja, powiedzmy, ten zabieg dzisiaj będę wykonywał. Tak jak mówiłem, algi. Te algi stosuję już kilka lat. W tym roku widzę, że na opakowaniu jeszcze tutaj się pojawiła taka, no takie zielone oznakowanie, czyli to jest no, idealny do mojego profilu działania. No i zapobiegawczo siarka. Siarka w płynie. No, pokazuję to w takim opakowaniu, no ale ja mam tą taką większy pojemnik, z którego to sobie dobieram. No ktoś tu mi zarzucił, że no nie jest to, powiedzmy, produkt umieszczony na liście środków ochrony roślin, tam, no, na tym wykazie z Poznania. No rzeczywiście nie jest, no ale jest to środek siarkowy. Czerwona biedroneczka włoska, no, typowo środek dopuszczony do biologicznej ochrony na terenie Unii Europejskiej. Także myślę, że no niekoniecznie była trafiona ta uwaga, no ale każdy ma prawo wyrazić swoje zdanie. No ja uważam, że warto po tego typu preparaty sięgnąć. No ja wielkiego wyboru nie mam, powtarzam. Pewnie Państwo macie dużo większy wybór niż ja, bo tych środków jest, powiedzmy, poprawiających kondycję dużo, no ale z tego, co mogę, to wybieram to. Wszystkiego dobrego życzę.